Dobrze, szanowni państwo, pozwolę sobie zacząć. Dzień dobry, witam państwa jako media, witam państwa sympatyków, którzy też tutaj przy, pojawili się na tej konferencji prasowej. Dzisiaj jest ze mną oczywiście Krzysztof Bosak, Konfederata, były i przyszły kandydat na prezydenta Polski. Jest z nami też Marek Szewczyk. Będziemy dzisiaj rozmawiać o turystyce. Jako że jesteśmy nad morzem, jesteśmy aktualnie w Gdyni, to jest region, który stoi już w dużej części turystyką. E, turystyka przez ostatnie miesiące, no niestety, ale przez tak zwane koronawakacje e, stała. Ludzie nie zarabiali, to były problemy i o tych rzeczach chcielibyśmy dzisiaj powiedzieć, dlatego oddaję głos Krzysztofowi Bosakowi.
Dzień dobry Państwu. Dziękuję bardzo. Mamy tutaj zgromadzone licznie grono sympatyków, których może nie widać w kamerze, ale są z nami dookoła. Chciałbym podziękować wszystkim Państwu za przybycie. W pierwszej kolejności chcę właśnie powiedzieć, że jest, też, jest to trzeci i ostatni dzień naszej wizyty w Trójmieście. Dzisiaj byliśmy w... Dzisiaj zacząłem dzień od wizyty właśnie na żywo w programie w Polsat News, w którym odniosłem się do bieżących wydarzeń. W piątek zrobiliśmy konferencję na temat marynarki wojennej. Dziś natomiast chcemy pomówić o turystyce. Turystyka to filar gospodarki, szczególnie w regionach nadmorskich. Jesteśmy tuż obok basenu portowego, portu jachtowego. To tutaj jako siedemnastolatek zrobiłem uprawnienia żeglarskie, sternika jachtowego. To tutaj niedaleko nad Zatoką Pucką, na którą dzisiaj także pojedziemy. Od lat spędzałem wakacje. To tutaj są jedne z najlepszych w Europie tereny do, do, do nauki akweny, do nauki windsurfingu, kitesurfingu, żeglarstwa, innych sportów wodnych. Chcemy te sporty promować, chcemy promować spędzanie czasu nad wodą, chcemy promować patriotyzm konsumencki, który również może polegać na tym, iż wszyscy, którzy w tym roku będą udawać się na wakacje, pomogą rozkręcić branżę turystyczną, wydając jak największą część swojego budżetu na ten wypoczynek nad polskim morzem, czy nad polskimi jeziorami, czy nad Zatoką Pucką. Zachęcamy do tego, promujemy to. Chcemy właśnie, żeby Polska była kojarzona nie tylko jako miejsce tanich wakacji, ale jako miejsce także, w którym można uprawiać sporty wodne na bardzo dobrym poziomie. Mamy w swojej reprezentacji międzynarodowej światową czołówkę sportów, którymi również ja się pasjonuję, a więc windsurfingu czy żeglarstwa w różnych klasach. To jest rozwijane osobistą pasją i wsparciem rodzin tych ludzi, którzy te sporty uprawiają. Ci ludzie są naszymi ambasadorami na świecie, podróżując, biorąc udział w regatach na całym świecie.
To są często pasje rozwijane bez wsparcia takiego, na jakie mogą liczyć inne sporty, wsparcia państwowego czy wsparcia sponsorskiego. Dlatego też, jeżeli oglądają nas ludzie, którzy są przedsiębiorcami z prywatnej branży, chcieliby objąć polskich sportowców mecenatem, to także gorąco do tego zachęcam. I cóż, jesteśmy właśnie na Skwerze Kościuszki, tuż obok nas te miejsca, w których przyjeżdżają ludzie z całego kraju. Już wczoraj mogliśmy to odczuć, bo przy molo w Sopocie, gdy zapytałem zgromadzonych sympatyków, kto jest stąd, okazało się, że ponad połowa była z różnych części kraju, niekoniecznie z Trójmiasta. Także to pokazuje, że ledwo pierwsze ograniczenia ustąpiły, już turystyka na nowo się rozkręca. Polacy na to czekali. Chciałbym też skrytykować rząd za to, że i prezydent Andrzeja Dudę, za to, że mami nas bonem turystycznym. Jest opowiadanie o tym, że każdy dostanie tysiąc złotych na wakacje. Tymczasem nic w sprawie tego programu realnie jest nieprzygotowane. Rząd nie ma koncepcji, w jaki sposób te pieniądze w rzeczywisty sposób skierować do branży turystycznej. Apelowałbym po prostu o uczciwość, o uczciwość wobec wyborców, o nie robienie kiełbasy wyborczej, tylko e, zrobienie tego, co rzeczywiście jest możliwe. E, Mam również znajomych, którzy czy to właśnie w branży żeglarskiej, czy wodniackiej, czy w branży turystycznej, czy hotelarskiej prowadzą swoje przedsiębiorstwa i oni od tygodni nie mogą się dowiedzieć, kiedy będą mogli wrócić na sto procent do pełnej aktywności. To, w jaki sposób rząd uchyla ograniczenia nałożone na gospodarkę, jest skandalem. To nie odbywa się zgodnie z żadnym przewidywalnym planem umożliwiającym planowanie gospodarcze. Także apeluję do rządu, żeby zamiast serwować kiełbasę wyborczą w postaci tak zwanego bonu turystycznego, w pierwszej kolejności po prostu zlikwidował te ograniczenia, przestał na nas i na ludzi prowadzących działalność gospodarczą nasyłać policję, jakieś inspekcje. Wczoraj podczas spotkania na samym środku placu przed wejściem na molo w Sopocie policja nas otoczyła, zaczęła wzywać do tego, żebyśmy utworzyli jakieś dystanse. No nie oszukujmy się, proszę Państwa, wszyscy prowadzą już w tej chwili pełnowymiarową kampanię wyborczą, chociaż ona się nie toczy i nie popadajmy w hipokryzję. Jeżeli prowadzi taką kampanię prezydent Andrzej Duda, to mam prawo także ja spotykać się z sympatykami i proszę, żeby policja nam tego nie zakłócała, nie przeszkadzała pod pretekstem tychże nieszczęsnych ograniczeń. Tyle z mojej strony. Poproszę teraz o głos właśnie w sprawie rozwoju turystyki posła Michała Urbaniaka jeszcze.
Szanowni Państwo, to na co powinniśmy zwrócić uwagę i to, czym powinien także zajmować się polski rząd, to planowanie również takie długofalowe tego, jak powinna wyglądać Polska za granicą. Trzeba pamiętać o tym, że, że turyści, którzy, którzy przyjeżdżają do Polski z zagranicy, przywożą tu ze sobą też realne pieniądze i to jest kapitał, dzięki któremu my jako Polacy możemy też się bogacić. Zatem to, czego zdecydowanie brakuje i to, od czego powinniśmy odejść, to dwie rzeczy. Pierwsza to e, Rozwój, promocja polskiej kultury za granicą, te naszej historii, naszych zabytków, ponieważ mamy tego naprawdę wiele, a realnie dzisiaj, jeśli spojrzy się na Expo, na, na wszelkiego rodzaju promocję Polski, to głównie pola, łąki, lasy i rzeczy związane z przyrodą. Zapominamy o naszej naprawdę tysiącletniej historii, o naszej kulturze, o naszej historii, którą również możemy promować. Mamy też właśnie zabytki, tak? To jest kultura materialna, o niej należy pamiętać i bierzmy przykład też z tych, którym już udało się wypromować swój kraj w sprytny, prosty sposób, na przykład Włosi. Wszyscy znają pizzę, wszyscy znają włoskie wina, wszyscy znają e, też makarony, tak? To są włoskie dania, to się kojarzy ludziom z Włochami. Idźmy w tę stronę, e, promujmy również polską kuchnię za granicą. Dziękuję. Marek Szewczyk.
Szanowni Państwo, żyjemy w, do, w ciekawych czasach. Ta epidemia koronawirusa być może jest największym wydarzeniem w ostatnich dziesięcioleciach. Jest poważnym wyzwaniem, jakie stoi przed całym światem, ale stoi również przed nami, Polakami. Pokazywaliśmy, że potrafimy się solidaryzować w czasach trudnych. W czasach trudnych potrafimy zadbać jako wspólnota o swoich braci, o swoje siostry, o byt narodowy. Dlatego apeluję tutaj, aby również wspierać gospodarczo, konsumencję gospodarczą, patriotyzm gospodarczy, aby wspierać patriotyzm turystyczny. Kupujmy polskie produkty, kupujmy e, polskie produkty, korzystajmy z polskich przedsiębiorców, korzystajmy z usług polskich przedsiębiorców, korzystajmy z polskiej turystyki. Polska od gór aż tutaj po morze ma wspaniałe atrakcje turystyczne. To nie tylko piękne krajobrazy, to nie tylko piękna przyroda, ale wspaniałe historyczne zabytki, to piękne muzea. Korzystajmy również z polskich muzeów. Ta solidarność jest teraz nam bardzo potrzebna. Solidarność narodowa, która pomoże nam przezwyciężyć obecne warunki. Jeżeli będziemy się wzajemnie wspierać, jeżeli jako wspólnota będziemy silni i zwarci, to przejdziemy przez kryzys w jak najlepszym stanie gospodarczym, finansowym i moralnym. Dlatego gorąco zachęcam, abyśmy korzystali z hasła swój do swego po swoje. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. To był Marek Szewczyk, prawnik, który wspiera mnie w kampanii wyborczej z Zarządu Ruchu Narodowego, Michał Urbaniak, poseł Konfederacji z Gdańska. Jeżeli mają Państwo pytania, bardzo chętnie odpowiem. Dobrze, to może od razu teraz nagrajmy to. Możemy w tej chwili? Setka to setka. No jeżeli próbujmy od razu, tak? Proszę pytać. Jeszcze raz nie rozumiem pytania. Ja w ogóle nie jestem politykiem prounijnym. W żadnym sensie.
Może to rozwinę, bo to jest ciągle niejasne. Jestem zwolennikiem pokojowej współpracy narodów europejskich. Jestem zwolennikiem współpracy gospodarczej, kulturalnej i obronnej. Uważam, że ramą współpracy obronnej jest organizacja, do której przynależymy, czyli NATO, Sojusz. E, polityka obronna Unii Europejskiej w zasadzie nie istnieje. Jest wyłącznie na papierze od lat. Mówienie, że Unia Europejska jest filarem naszego bezpieczeństwa, to po prostu nieprawda. Jeżeli chodzi o współpracę gospodarczą, e, liczne państwa handlują z Unią Europejską, nie przynależąc do Unii Europejskiej. Niemal w każdym roku Unia Europejska zawiera traktaty o wolnym handlu z kolejnymi państwami, co pokazuje, że jest możliwość odnosić korzyści z gospodarczej współpracy z Unią Europejską, nie będąc jej członkiem. Jednym z najlepszych przykładów do tego jest Polska w okresie przedakcesyjnym. Nasz handel z Unią Europejską roz, roz, rozwijał się doskonale w tamtym okresie i czerpali z tego korzyści jak najbardziej nie tylko Polacy, ale również narody zachodnioeuropejskie. Jeżeli chodzi o swobodę przemieszczania się, którą Polacy doceniają we współpracy unijnej, jest ona możliwa na bazie umowy z Schengen. I jak najbardziej nie widzę z tym problemu, tak długo, jeżeli nie przemieszczają się nielegalni imigranci, a kiedy się przemieszczają, to nawet państwa należące do Schengen i do Unii Europejskiej te granice okresowo przymykały po to, żeby ten ruch nielegalny zatrzymać. Prekursorem tego przymykania granic był premier Orban. Z początku był nawet przez innych liderów innych państw europejskich nazywany, że to są właśnie tendencje faszystowskie, po czym te państwa, które go krytykowały, jak na przykład Austria, zaczęły dokładnie kopiować i robić to samo, ponieważ nikt nie chce hord nielegalnych imigrantów przemieszczających się w sposób niekontrolowany po całej Europie. Ostatni aspekt, czyli współpraca kulturalna. Unia Europejska w zasadzie utrudnia normalną współpracę kulturalną pomiędzy narodami europejskimi, ponieważ zmierza do ideologicznego zatarcia różnic pomiędzy narodami europejskimi, a Europa jest wyjątkowa w skali świata, dlatego że na niedużym obszarze geograficznym mamy wiele bardzo historycznie rozwiniętych różnych kultur, różnych obszarów językowych, różnych systemów prawnych i to jest piękno Europy. Unia Europejska próbuje to wszystko zatrzeć, zniszczyć, ujednolicić. Dlatego nie jestem zwolennikiem Unii Europejskiej, a jestem zwolennikiem współpracy europejskiej. To jest szersza odpowiedź.
Powinniśmy wystąpić z Unii?
O tym, co Polska powinna robić w tak ważkich kwestiach, jak członkostwo Polski w Unii Europejskiej, powinno decydować całe społeczeństwo. Obecnie mamy przewagę i to znaczną zwolenników obecności Polski w Unii Europejskiej, dlatego jako kandydat na prezydenta, który chce reprezentować całe polskie społeczeństwo, w kampanii wyborczej nie stawiam postulatu opuszczania Unii Europejskiej. Jeżeli zaś będzie decyzja polskiego społeczeństwa wyrażona najpierw w sondażach, a później w referendum, tak jak to było w Wielkiej Brytanii, iż koszty obecności w Unii Europejskiej, na przykład związane z likwidacją polskiego górnictwa, z likwidacją polskiej energetyki opartej na węglu, związaną z ograniczeniami polityki gospodarczej, którą prowadzi nasz rząd, czy z ograniczeniami polityki handlowej, którą prowadzi za nas Bruksela. Jeśli społeczeństwo stwierdzi, że te koszty są zbyt wielkie i będzie chciało opuścić Unię Europejską, no to wówczas będę podążał za wolą społeczeństwa. W tej chwili takiej woli nie ma.
Biorąc pod uwagę wypowiedzi prezydenta Dudy z kampanii, sprzed kampanii, pan by określił prezydenta Dudę jako polityka prounijnego czy nieprounijnego?
Prezydent Andrzej Duda wywodzi się z obozu prounijnego. Pracował na zapleczu prezydenta, który uczestniczył w negocjowaniu traktatu lizbońskiego, traktatu, który pozbawił nas suwerenności w wielu sprawach i w konsekwencji którego w tej chwili szereg polityk naszego rządu jest blokowany. Więc prezydent Andrzej Duda bez wątpienia wywodzi się z obozu prounijnego, bez wątpienia też jest politykiem prounijnym. Przypomnijmy, że prezydent Andrzej Duda prowadził rozważania nad tym, jak zmienić polską konstytucję i wnioski, do których doszedł, mogą być zdumiewające dla każdego, kto posądza Andrzeja Dudę o polski patriotyzm czy podejście prosuwerennościowe, bo chciał Unię Europejską wpisać do polskiej konstytucji. To pomysł kuriozalny, podobny do tego, co wymyślili komuniści, żeby Związek Sowiecki wpisywać do polskiej konstytucji. Naprawdę nie wiem, jakimi torami biegła myśl pana prezydenta Andrzeja Dudy, że doszedł do takich dziwnych wniosków, żeby międzynarodową organizację, to dlaczego akurat tą wpisać do polskiej konstytucji. Jestem temu całkowicie przeciwny. Widzę też z wypowiedzi prezydenta, że w tej chwili, kiedy Unia Europejska coraz bardziej przekształca się w superpaństwo, dokładnie w tym momencie, kiedy tutaj się spotykamy na forum unijnym, toczą się negocjacje w sprawie stworzenia czegoś, nad czym eurokraci chodzili dziesięć lat i nie mogli znaleźć na to zgody. To znaczy centralnego unijnego mechanizmu zadłużania całej Unii Europejskiej. W tej chwili pod pretekstem pandemii, epidemii, kryzysu wychodzili te rozwiązania i jest konsensus establishmentu francuskiego i niemieckiego, żeby na wielką skalę zacząć zadłużać Unię Europejską. I służby prasowe pana prezydenta Andrzeja Dudy i on sam przedstawiają to jako rzekome dobrodziejstwo, że obsypani zostaniemy deszczem pieniędzy, manną z nieba, prosto z Brukseli. Ale nie ma czegoś takiego jak pieniądze, które dostaniemy w zamian bez zobowiązań. Te długi będzie musiała cała Unia Europejska spłacić. My będziemy musieli spłacać to przez lata w składce członkowskiej, a w zamian za to wyrzekniemy się kolejnej kompetencji naszego rządu, kompetencji państwa polskiego, kompetencji, która sprowadza się do tego, że dotychczas tylko rządy państw narodowych mogły emitować dług, a w tej chwili Unia Europejska chce sobie przyznać to prawo. Więc jeżeli pre- prezydent Andrzej Duda nie protestuje przeciwko temu, to jest w oczywisty sposób politykiem prounijnym, wręcz sprzyjającym federalizacji Unii Europejskiej. I moim zdaniem nigdy tego nie krył, tylko po prostu na spotkaniach, e, gdzie ma do czynienia e, z sympatykami, którzy nie zadadzą mu trudnych pytań, bo ci, którzy zadadzą trudne pytania, nie zostaną w ogóle dopuszczeni do głosu, może sprawiać wrażenie, że jest obrońcą niepodległości czy suwerenności i pokrzykiwać, że nie pozwoli, żeby unijni komisarze nam coś dyktowali. Ale przecież zgodził się na to w traktacie lizbońskim. Traktat lizboński ograniczył naszą suwerenność w bardzo wielu dziedzinach. Wprost traktat lizboński spowodował to, przeciwko czemu pokrzykiwał prezydent Andrzej Duda, czyli że unijni komisarze mogą nam dyktować, co my mamy w różnych sprawach robić. No, tak to działa.
No właśnie, czyli jest pewna niejednoznaczność, bo prezydent też mówił o wyimaginowanej wspólnocie. Czy ta niejednoznaczność może grać też na pańską korzyść, bo pan się jednoznacznie wypowiada?
Ja nie uważam, że wybory prezydenckie wygrywa się stosunkiem do Unii Europejskiej. Jeżeli się popatrzy na wszystkie debaty, na wszystkie spotkania, na to, o co pytają dziennikarze, to nie jest kwestia Unii Europejskiej, to są głównie sprawy wewnętrzne. Ja uważam, że linia prezydenta Andrzeja Dudy czy linia innych kandydatów wprost wynika z sondaży. To jest takie stanie w rozkroku, nie mówienie społeczeństwu prawdy, przedstawianie, że jesteśmy trochę za, a trochę przeciw. Jednocześnie za Unią Europejską i za polską suwerennością. To jest stanowisko wewnętrznie sprzeczne, ale ono bazuje na niewiedzy wielu polskich wyborców. To, co mówi prezydent Andrzej Duda w sprawach Unii Europejskiej, to nie jest żadna przemyślana, spójna linia. To jest po prostu skopiowany odczyt z badań sondażowych. Sztab Prawa i Sprawiedliwości bada opinię społeczną, patrzy, co ludzie mówią, a następnie powtarza to w mediach, żeby sprawić wrażenie, że, że właśnie zaspokaja oczekiwanie społeczne. My mamy w Konfederacji do tego trochę inne podejście, to znaczy nawet jeżeli prawda o pewnych sprawach jest trudna, to staramy się przedstawiać społeczeństwu, podnosząc stan wiedzy, między innymi na temat Unii Europejskiej. No i na pewno nie będziemy hipokrytami, twierdząc, że w Polsce cokolwiek się poprawi od wpisania Unii Europejskiej, ani nie będziemy opowiadać takich bzdur, jak w tej chwili na przykład premier Mateusz Morawiecki, że w wyniku przekopywania Mierzei Wiślanej w Polsce wynagrodzenia zrównają się z wynagrodzeniami w Europie Zachodniej. To nie nastąpi w ten sposób.
Termin wyborów. Czego pan w tym momencie oczekuje od Senatu? Bo wydaje się, że w przyszłym tygodniu ustawa wyjdzie z Senatu.
No, ustawa z Senatu mogła wyjść już ze dwa tygodnie temu. Zdecydowanie większość złożona z Lewicy, P S L u i Platformy Obywatelskiej opóźnia prawo wyborcze. Moim zdaniem głupio i na własną szkodę, bo dając argumenty PiSowi. To, co potrzebujemy, to żeby Senat dodał swoje poprawki, jak najszybciej zwrócił przepisy do Sejmu. W Sejmie prawdopodobnie, tak jak to PiS ma w swoim zwyczaju, przepisy senackie, poprawki senackie zostaną zblokowane, w jednym głosowaniu odrzucone, uchwała, ustawa uchwalona, pójdzie do podpisu do prezydenta i wtedy pani marszałek Witek ogłosi kalendarz wyborczy. To, co my potrzebujemy, to jak najszybciej uchwalone prawo wyborcze, bo nasza kampania wyborcza w tej chwili nie ma podstawy prawnej. Nie możemy zbierać pieniędzy na kampanię, nie możemy ich wydawać. Pełnomocnik prezydenta Andrzeja Dudy złożył na nas donos do Państwowej Komisji Wyborczej, że prowadzimy kampanię wyborczą. To kuriozalne, przecież jego kandydat, czyli pan prezydent, też prowadzi kampanię wyborczą. I ta cała sytuacja, że znaleźliśmy się w próżni prawnej, ona wprost wynika z tego, że Prawo i Sprawiedliwość nie skorzystało z konstytucyjnych przepisów umożliwiających odsunięcie wyborów o trzy miesiące bez żadnych zmian prawnych. Więc cóż, czekamy na te przepisy, czekamy na kalendarz wyborczy. Jak będzie kalendarz wyborczy, ja przy każdej okazji mówię, że każda wy- data wyborów jest dobra, pod warunkiem, że kampania będzie uczciwie przeprowadzona, a głosy będą uczciwie policzone.
Myśli pan, że wyjście ustawy z Senatu to już będzie koniec? Bo tutaj jeszcze uchwała P K W, prawda? To, to już dwa dni.
Jeszcze publikacja uchwały P K W, ogłoszenie kalendarza wyborczego przez panią marszałek Sejmu, później oczywiście wielka dyskusja między politykami, będą się nawzajem oskarżać, że są niedemokratyczni. <laughs> No i potem będziemy mieć wreszcie kawałek normalnej kampanii wyborczej. Platforma Obywatelska będzie lamentować, że ma za mało czasu na zbiórkę podpisów. Pewnie nawet częściowo będzie to prawda. PiS będzie oskarżał, że Platforma zbierała podpisy przed czasem.
Platforma będzie oskarżać, że to przez PiS, PiS, że przez Platformę. To wszystko czeka nas w następnych dniach. Proszę podchodzić do wszystkiego ze spokojem. Przetrwamy to, dojedziemy do wyborów. To, co w tej chwili jest najważniejsze, to kto będzie w drugiej turze. Chciałbym rywalizować z prezydentem Andrzejem Dudą w drugiej turze, żeby wyborcy prawicowi, patriotyczni mieli realny wybór, a nie wybór pozorny. Jeżeli by się tak złożyło, że będzie wybór między Trzaskowskim a Dudą, to będzie wybór pozorny, bo ci panowie w większości kluczowych spraw mają poglądy takie same.
Druga tura jest przesądzona według pana?
Wydaje się, że druga tura jest przesądzona. Wydaje się, że prezydent Andrzej Duda utracił zdolność wygrania wyborów w pierwszej turze i to bardzo dobrze, dlatego że to pokazuje, że propaganda z jednej strony kupowania wyborców za ich własne pieniądze i z drugiej strony przedstawiania prezydenta Andrzeja Dudy w czasach epidemii, pandemii, kryzysu jako szeryfa, który dobrze produkuje płyn poprzez instalacje orlenowskie do dezynfekowania rąk albo pilnuje granic w wojskowej koszuli razem ze strażnikami granicznymi. Wydaje się, że ta propaganda po prostu przestała działać.
Kto będzie w drugiej turze?
Chciałbym, żeby w drugiej turze Krzysztof Bosak mógł rywalizować z prezydentem Andrzejem Dudą.
Pojawiają się także głosy, że pan gra e, na korzyść Rafała Trzaskowskiego, odbierając głos Andrzejowi Dudzie, dzięki czemu dojdzie do drugiej tury Trzaskowski-Duda.
To nonsens. Mamy w Polsce wiele obozów politycznych i one wszystkie rywalizują ze sobą. Moim zdaniem analizowanie toczącej się rywalizacji politycznej poprzez pomijanie niektórych obozów politycznych jest kompletnie bez sensu. W ten sam sposób można powiedzieć, że lewica w Polsce i Platforma gra na niekorzyść Konfederacji, ponieważ mami wyborców niezbyt mądrymi ideami, a przecież wyborcy mogliby dostrzec, że Konfederacja ma najlepszy program. I byłaby to prawda, no po prostu wszyscy rywalizujemy ze sobą, na tym polega demokracja. Robienie komuś zarzutu z tego, że rywalizuje z innymi siłami politycznymi, utrzymując jednocześnie demokratyczną retorykę, to nonsens. Jeżeli ktoś jest monarchistą i skrytykuje na przykład siły demokratyczne, że ze sobą rywalizują, to będzie miał rację, robiąc zarzuty. Ale jeżeli ktoś nie odrzuca demokracji i jednocześnie krytykuje innych, że rywalizują w polityce demokratycznej, no to stawia się w głupiej sytuacji.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania? Eee... Jeżeli widzę, że są pytania takie powiedzmy spośród ludzi, to może ja też odpowiem jeszcze na kilka i wtedy przejdziemy do takiej swobodniejszej rozmowy. Pan tutaj podniósł rękę. Proszę.
Yy, Chciałem, żeby pan skomentował moją wypowiedź.
Proszę głośno.
Ja chyba z miesiąc temu przeczytałem w internecie, że świętej pamięci Rajmund Kaczyński, ojciec tych, co ukradli księżyc, Czyli Lecha i Jarosława, powiedział, i to jest zapisane tam, że nie daj Boże, żeby ci narwańcy kiedyś się dostali do władzy.
Mhm.
No pierwszy z nich Lech, podpisując traktat lizboński, pozbawił Polskę suwerenności.
Mhm.
Drugi, co robi i, i że tak powiem, czyni, to każdy, kto ma włączone myślenie, to widzi i słyszy, tak? Chciałbym, żeby pan to skomentował.
Mhm.
I drugie pytanie.
To może wystarczy jeden odpowiem.
Nie mamy tyle czasu, żeby zadawać dużo pytań.
E, Tak, tak, króciutko. Ja myślę, że polityków trzeba oceniać za to, co oni sami robią, a nie co o nich powiedział ktoś z rodziny. Dzisiaj e, uczestniczyłem, zanim tu do Państwa przyjechałem, w hotelu w programie Polsat News na żywo i prowadzący próbował wciągać mnie i wszystkich innych uczestników w rozmowę o tym, co robią rodziny kandydatów, e, czy ich dzieci poszły do pierwszej komunii świętej, czy nie poszły. Nie, nie róbmy w ten sposób, tak? O kim, kto co powiedział ktoś z jego rodziny, co robią jego dzieci czy krewni, to nie należy do tej rywalizacji politycznej. Uważam, że po prostu nie wciągajmy rodzin w kampanię wyborczą. Sam nie chciałbym być w tej sytuacji. W zeszłym roku w kampanii do Parlamentu Europejskiego przez media kontrolowane przez rząd byłem atakowany między innymi za to, gdzie pracują ludzie z mojej rodziny. Uważam, że to jest nie fair, niesprawiedliwe, szczególnie jeżeli pracują uczciwie. Nie chcę innych też atakować. Natomiast jeżeli chodzi o braci Kaczyńskich, o których pan zapytał, widać, że może byli niesfornymi urwisami, ale wyrośli na bardzo sprawnych polityków. Jeden został prezydentem, drugi jest prezesem całego państwa, więc myślę, że Myślę, że nie można im odmówić sprawności politycznej. Realizują program, z którym ja się nie zgadzam, ale nie chcę ich po prostu krytykować za, za to, jakimi są ludźmi, bo kluczowe jest to, co oni popierają w działaniu politycznym. Prezydenta Lecha Kaczyńskiego można krytykować za poparcie traktatu lizbońskiego, Jarosława Kaczyńskiego za to, że w tej chwili prowadzi państwo w taki, a nie inny sposób, w złym kierunku programowym. Natomiast za to, co tam kiedyś o nich tata powiedział, naprawdę myślę, że <laughs> to nie należy do sfery rywalizacji politycznej. Z tej strony było jeszcze jakieś jedno pytanie. Ktoś tu, pan z tyłu podniósł pierwszy rękę.
Chciałem, chciałem stricte odbiec od tematu problemów codziennych naszego państwa, ale ze względu, że jest pan młody, chciałem skierować do pana pytanie.
Proszę głośno.
Powiedział pan o sportach wodnych w Gdyni i tak dalej. E, Jako ja, jako sportowiec chciałem zapytać, czy jest jakaś nadzieja dla sportowców różnych odłamów, różnych sportów, że będą jakieś dotacje, że zaczniecie inwest- że państwo zacznie inwestować w młodych ludzi, w młode talenty, w ludzi, którzy mają wysokie aspiracje, inspiracje, bo jesteśmy państwem i mamy naprawdę wielu sportowców, którzy są bardzo zajadli i mogliby bardzo dużo osiągnąć.
Mhm. Jasne. A w jakiej dziedzinie jest pan sportowcem?
Ja akurat motorsport, wyścigi samochodowe, więc niestety nasz kraj w ogóle nie inwestuje w ten sport, niestety.
Wyścigi samochodowe. Jasne, jasne. Już odpowiadam. Więc przede wszystkim no, dziękuję za to pytanie. Uważam, że Powinno być wsparcie dla sportowców. Ono jest, ale jest niewielkie. Jest też niezbyt sprawiedliwie rozdzielane pomiędzy różne dyscypliny sportowe. Zawsze będzie wielka dyskusja, w które dyscypliny sportu inwestować. Jest taki punkt widzenia, że nie da się we wszystkie jednocześnie, więc trzeba wybrać te sporty. Jest też pomiędzy politykami zawsze dyskusja, czy inwestować w sport wyczynowy, czy bardziej sport amatorski, czy w obiekty dla całego społeczeństwa, czy w obiekty typowo dla tych, którzy mogą osiągać sukces na poziomie międzynarodowym. No tu ta dyskusja musi się toczyć. To, co ja uważam na ten temat, to że te nakłady na tle innych wydatków państwowych można by na pewno zwiększyć bez szkody, dlatego że w tej chwili wydatki na sport, czy też tak samo jest z wydatkami na kulturę, to jest ułamek w ogólnych wydatkach państwa bardzo, bardzo niewielki. Więc gdyby na przykład zwiększyć nawet dwukrotnie wydatki na stypendia dla sportowców, budżet państwa nawet by tego nie odczuł w tej chwili. To są po prostu tak niewielkie kwoty. Druga sprawa, uważam, że powinna być jakaś obiektywna, długoletnia polityka co do tego po prostu, jak to ma wyglądać, żeby też sportowcy wiedzieli, na co liczyć. I trzecia sprawa, no to nie możemy zapominać, że ogólnie to jakby jako całe społeczeństwo powinniśmy wspierać, więc sponsorowanie przez prywatne firmy utalentowanych sportowców, sponsorowanie obiektów służących sportowi amatorskiemu i po prostu rozwijanie tak, żeby to się bilansowało. To jest też właściwa droga. Wiele miejsc, w których ja miałem do czynienia ze sportem, jest rozwijane naprawdę dzięki ogromnej pasji ludzi, którzy prowadzą te miejsca i to nie jest też zła sytuacja. Nie powinniśmy absolutnie uzależniać wszystkiego, co się dzieje w państwie od, od rządowych dotacji, bo wtedy po prostu będziemy społeczeństwem, które będzie taką dobudówką do państwowej biurokracji i to jest bardzo odległe od ideału i narodowego, i wolnościowego, i konserwatywnego. Może na tym zakończmy, na tym pańskim pytaniu, to ogólną dyskusję naszą i przejdziemy do takiej swobodniejszej rozmowy z zainteresowanymi osobami. Może niektórzy też będą chcieli zrobić sobie pamiątkowe zdjęcie. My też mamy czas ograniczony, bo tak jak zapowiedziałem na początku, jedziemy jeszcze nad Zatokę Pucką, a wczoraj w Sopocie mieliśmy taką sytuację, że po prostu ciągle dołączali do nas nowi ludzie i gdybyśmy po prostu w pewnym momencie nie podjęli decyzji, że już idziemy, to być może byśmy do wieczora spędzili czas na molo w Sopocie. Także dziękuję Państwu, dziękuję tym, którzy byli z nami przez internet i zapraszam już do swobodnej rozmowy. Dziękuję bardzo.